Hey Zay, hurry up.
Moje życie to nie bajka, tylko jebany chaos. Codzienna walka, mam dość. Zamykam oczy, słysząc tylko krzyk. Chciałem lecieć w górę, a tonę jak człowiek. Nikt nie mówi, że będzie łatwo. Zamiast snu, lęk zamiast ciepła, asfalt. Tu, gdzie każdy dzień to jak kpir, jak gra. I nawet jak wygrasz, to i tak coś zabrał świat. Mama płacze w nocy, brat nie wróci snu. Ojciec dawno zniknął, a ja w oczach mam mur. Mówią, bądź silny, a ja chcę tylko spać. Ale w tym syfie nikt nie da ci płakać. Moje życie to nie bajka, tylko jebany chaos. Codzienna walka, codziennie mam dość. Zamykam oczy, słysząc tylko krzyk. Chciałem lecieć w górę, a tonę jak ptak. Moje życie to nie bajka, tylko jebany chaos. Codzienna walka, mam dość. Zamykam oczy, słysząc tylko krzyk. Chciałem lecieć w górę, a tonę jak człowiek. Nikt nie mówi, że będzie łatwo. Zamiast snu, lęk zamiast ciepła, asfalt. Tu, gdzie każdy dzień to jak kpir, jak gra. I nawet jak wygrasz, to i tak coś zabrał świat. Mama płacze w nocy, brat nie wróci snu. Ojciec dawno zniknął, a ja w oczach mam mur. Mówią, bądź silny, a ja chcę tylko spać. Ale w tym syfie nikt nie da ci płakać. Moje życie to nie bajka, tylko jebany chaos. Codzienna walka, codziennie mam dość. Zamykam oczy, słysząc tylko krzyk. Chciałem lecieć w górę, a tonę jak ptak.